No cześć, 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 z tej strony Igor i ponownie was witam w G T A pięć. Tak jak mówiłem, zaczynamy jeszcze raz i się tak wkurzyłem pod koniec odcinka, bo musiałem sobie roz... niczyć moje Bugatti Veyron. I teraz jedziemy do lakierni, żeby sobie naprawić autko. Marnotrawny czas. Fuck. No, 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 no. No. Denerwuje mnie to. Ale dobrze, że tego autka już nie straciłem, bo go tak stuningowałem, że, że, że można się posrać. I różne takie zrobić. Motherfucker. Surprise, motherfucker. No i źle pojechałem. Fuck. Nie tędy. Ach, ten dymek. Aż mi kurde. Zarąbię gościa. Siebie zresztą też. No i jeszcze gość chce mnie... No nie, no nie, no nie! Jakie to są hamulce w tym aucie? Bez kitu i zawieszenie i skręcenie. Chyba że ja nie umiem prowadzić. Napiszcie w komentarzach. Chociaż myślę, że będzie więcej, że nie umiem prowadzić. <laughs> Kto mnie goni? O shit! O shit! Jak on może mnie doganiać? Przecież ja mam Bugatti podrobione. Fuck. Nie! Nie! Straciłem autko. Fuck. Zarąbię gościa. Nie. Zobaczymy, czy będziemy mieć to autko w garażu. O shit. Boję się, po prostu boję się, że mi straci... <laughs> Że nie mam tego autka. Cholera. Jak nie będzie, to się wkurzę po prostu. Tak jak teraz. Zabiorę komuś auto. Pojadę w pi... gdzieś. I będę miał to wszystko też gdzieś.
O! Czy musiało się to tak skończyć? Czy nie mogłem sobie normalnie do lakierni pojechać? No nie mogłem, no nie... No, no zawsze mi coś na przeszkodzie stanie. Spierniczaj no! Dziadzie stary! Masz coś do tej oto fajnej, zarąbistej furgonetki? Hmm? Hmm? Ty też, pijoku. Jedź, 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 nie zatrzymuj się. Dlaczego ja to nucę, no? Nie. Polis tam była. Chyba że... Autko z hajsem. Jedź dalej, nie zatrzymuj. No i Arek wrócił z kąpieli, a dziś nagrywamy już drugi odcinek. Bo okazało się, że śpipy były za długie i musimy krótsze nagrywać.
To niby druga część.
Nie puszczaj już tego.
<laughs> Nie mamy zamiaru.
Surprise, motherfucker.
Mole. Pokaż.
Jezu, po co ja do lakierni? Ja... Przecież ja muszę do garażu. Chyba że mam już cel do garażu. No, bez jaj. Jak jestem porąbany. Ile już...
Zgadzam się.
Dzięki! Jeszcze lepiej, no. Jedziemy tyłem. O, god
A po cholerę ty jedziesz tyłem?
damn.
Możesz zabrać do tego, nie możesz zabrać do tego pojazdu prostytutki.
Spier... Co? Co? Że co?
No, nie możesz zabrać prostytutek do tego pojazdu. No, Igor.
No, ale ja nie chciałem! A można tak?
No.
<laughs>
Nie martwcie się. Na razie Igor jeszcze nie wiedział, ale potem się zacznie będzie.
Mogłeś mnie mówić. Nie, ja nie będę robić takich głupich rzeczy.
Ja też nie.
Ja już miałem nauczkę, ja już miałem nauczkę, no, no, no i, i nie chcę tak dalej.
A co zrobiłeś?
Kupę w klozecie. To i to ju.
Ale tu, tu, że musiałeś robić drugi odcinek.
No, pamiętasz jak nagrywaliśmy z Pify? To nie mogłem wrzucić, bo...
Mhm.
Mm, ten teges.
Mhm.
Zapomniałem. Bo było dwadzieścia minut y, i było za długi filmik. Dziwne, no nie? A inni youtuberzy nagrywają po trzydzieści.
YouTuberzy nagrywają po dziesięć godzin.
Serio.
Nie.
No właśnie!
Ale, ale wrzucają te surprise mod, które mają dziesięć godzin. Nie zauważyłeś?
Ciekawe, czy komuś chce się to oglądać.
dziesięć godzin. Proszę, musi być to auto. Wiesz, że zgon, nie zrobiłem zgona z tym autem?
Którym?
No, z moim Bugatti.
Oj, to nie wiem, czy będzie.
No nie gadaj. Dobra, módlmy się, ja zasłaniam kamerę. Please, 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 please.
Oj, nie powiedziałbym. Nie!
Nie! Nie! Dobra, bierzemy to i tuningujemy.
Ej, to jest moje fioletowe piękne.
Trudno, zamówisz sobie nowe.
Nie.
<laughs> Jedziemy do lakierni, proszę państwa. Puca, puca, pum, pum, pum. Patrz, teraz to wygląda jak takie brązowe gówno. To Bugatti, jak robi, jak dajesz pauzę, patrz jaki kolor.
Gdzie?
Jak brązowe gówno wygląda.
Ty co jesteś brązowa kupa?
Ale serio, to wygląda jak brązowe gówno, no popatrzcie. <laughs>
Nie widać akurat.
Ja pierniczę.
Cicho.
Nie jest brzydko.
Będziesz, będziesz sobie wrzucał na swój kanał.
Nie jest brzydko.
Nie, nie, nie jest brzydko w ogóle. Gdzie ty jedziesz?
Do dupy. <laughs>
Boże. Przepraszam, ale on ma to w naturze, więc...
Gdzie? Co? Czy źle jadę?
Przeklinanie!
Nie.
Cholera.
Przecież to nie jest brzydko.
Co?
Cholera nie jest na przykład brzydko.
No tak, no ale to co mówiłeś wcześniej, to jest...
Ja pierdzielę?
No?
Też nie jest brzydko. Ja pier...
Piszcie, piszcie w komentarzach, czy ja pier... Mm, to jest brzydko.
Ole! Już jest brzydko, ale...
A dziele też jest brzydko. Tam masz chyba...
No co, przecież dzielę cię na pół, ja cię dzielę! Ja... Tylko cię to jest pier, no nie? No to przecież się dzielę na pół, o co chodzi? Z tym przekleństwami ja nie ogarniam.
Piszcie w komentarzach, czy to, czy to jest przekleństwo. Według mnie to jest przekleństwo, ale dobra.
Ja pierdzielę, to nie jest przekleństwo! To powiedziałem.
<laughs>
Seriously. I, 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 B, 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 no i następny odcinek z garażem, no nie.
Co?
Naprawa autka.
No bo kurde.
Pancerz jest. Hamulec jest. Jest.
Wszystko jest, bo ja to ulepszyłem, cholera!
No, aha.
Zrób się tylko nabria...
Kol kolor, gdzie jest?
Lakierowanie, no wiesz?
E.
Raczej nie będzie kolor.
A jest. No wiem.
Boże.
Matowy, a jak inaczej? Dwa biel.
Ciekawe jak matowy może być biały, no.
No, po ludzku. To się trochę różni. Nie wiem czym, ale się różni.
Oj. No to, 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 to na pewno.
O nie, to ten.
Dym z dupy <laughs> jeszcze musi być.
No kurde, ty masz dym z dupy.
Nie. <laughs> Gdzie są koła? Tu na pewno będą.
Du!
Mam, mam. Czekaj. Kolor kół muszę sobie zamienić na...
Kurku. Zostaw mój fioletowy. Mój fioletowy jest ładny.
Zrobisz sobie nowe.
Kto myśli, że fioletowy jest ładny, to łapka w górę.
Różowy. Czarny dym. Żółty!
I żółty. Żółty jak sraczka.
Wyjeżdżamy moim pięknym Bugatti.
Ten Bugatti. Cały Bugatti. Bugatti. A nie Bugatti. Przez ten odcinek nie mogę oglądać
No i chyba to tyle.
YouTube'a.
Skoro Ara tak bardzo chce, to kończymy.
Nie, ja nie, ja tak bardzo nie chcę, ale...
Nie, i tak ten filmik już dziesięć minut trwa.
Gdzie? Pokaż mi. No dobra, no dziesięć, no ale...
Na razie, do następnego odcinka G T A!
Cześć!